Pokemon, Pokemon FireRed and Pokemon LeafGreen are all owned by Nintendo, Game Freak and bullshit. Please support the official release.
Heja, hej, hello ludzie.
Witam serdecznie!
Tutaj celeb55.
Oraz sekarthis.
I ostatnio byliśmy dosyć zajęci.
O tak, łapaliśmy Pokemony, gdyż trzeba było złapać ich co najmniej 60, gada każdy mol.
Tak. I jak oto widzicie, oto nasza kolekcja Pokemonów. He.
Nałapaliśmy się i Celeb ponazywał Pokemony, a ja dla A ja nie, o. Zabrakło mi słowa. Polska języka, trudna języka.
Jeden z moich ulubionych Pokemonów, który złapałem, to jest Miltank, ponieważ Miltank nie należy do tej generacji, a jednak go jakoś zdobyłem.
Ha! A, Whitney. Naprawdę, kiedyś złapię Miltanka i nazwę go Whitney.
Do it.
I takie, o, a masz ty krowo.
Skoro już mamy 60 Pokemonów i pokonaliśmy ligę, powinniśmy się udać do profesora Oaka.
Ponieważ profesor Oak, gdy mamy 60 Pokemonów złapanych w Pokédexie, da nam coś. Coś, co otwiera nam postgame tak naprawdę.
Tak, i to jest najdebilniejsze otwarcie postgame'u w historii Pokemon. Czy ja muszę naprawdę łapać połowę Pokemonów dostępnych w grze?
Tak, musisz, ponieważ fuck you.
Good to see you! Ho, ho!
Masz tyle samo widzianych poków i tyle samo złapanych, co ja chyba. Tak zauważyłem.
Widzianych chyba na pewno nie masz tyle co ja.
143.
Żartujesz.
Chyba.
To będzie nie fair.
A chodź zaraz zobaczymy.
<laughs> Porównywanie swoich tych Pokédexów. W szóstej generacji jest koleś, który cały czas zawraca ci dupę i chce porównywać swoje Pokédexy.
O mój Boże. A, chodź porównamy. Bonding time.
<laughs> I'm Mr. Bonding! Let's bond!
Ale tak, dostajemy National Dexa.
Dobra, ile masz w skrabie?
A nie, to 134, a ty 143, okej. Seems legit.
Bo ja łapiąc Pokemony jeszcze chciałem zobaczyć jak najwięcej i jedyne, czego nie widziałem, to jest Scyther, Electabuzz, których nie ma w tej grze, Jolteon i Flareon, Omanyte, czy Omastar i Kabutops. Resztę widziałem.
Ale i tak widziane Pokemony się tak naprawdę nie liczą. Nawet jeśli widzisz wszystkie Pokemony w całej grze, to Oak powie, że jesteś skrabem, bo masz tylko startera złapanego.
W czwartej generacji bodajże w Diamond i Pearl musiałeś mieć wszystkie widziane, żeby dostać National Dexa.
O.
Poza tym National Dex warto zaznaczyć, że to jest Pokédex, który jest Jak ty to ładnie określiłeś?
Interregionalnym Pokédexem, który obejmuje wszystkie Pokemony, które są w obecnej generacji Pokemonów. Czyli jako że jesteśmy w trzeciej generacji, to możemy teraz widywać i zapisywać Pokemony z Hoenn i Johto. Przy czym, jeśli mamy National Dexa, możemy lecieć na wyspę numer 1 znowu.
Yep. Jej!
I tutaj pogadać z Celio. Celio mówi, że potrzebuje klejnotu. I oczywiście klejnot jest gdzieś.
Klejnoty!
I musimy go znaleźć.
To jest śmieszne, bo najpierw zdobyliśmy Sapphire, a teraz bodajże idziemy po Rubin.
Tak.
Szafir Lubin.
A z czym się kojarzy Rubin? <laughs> To Rubin się kojarzy z lawą oczywiście.
Z Groundonem mi się kojarzy.
A, Pokemon Ruby i Sapphire.
Fuck it, Max Repel.
No! I will be a man!
Yes! Okej, movement. Jak w speedrunach, movement. Nie obijam się o nic. A!
Fuck. Ojej.
Weź śmiecie. To ty tam walcz sobie z Firołem. Ja tymczasem już ominę wszystko, co trzeba.
No!
<laughs>
Mogłem jednak użyć tego repela. O ile miałem jakiegokolwiek jeszcze.
No ja mam jednego niestety, a przydałyby się dwa. I tutaj mamy tych dwóch rokietowców, którzy wcześniej chcieli z nami porozmawiać.
Oh, come on, ty już tam. What the fuck, man.
What the fuck? What the fuck, man?
Patrz, jak mnie jeszcze 5 tentakuli po drodze zaczepi. Nope, nic.
Stałem w miejscu jak Jackass, nic nie robiąc, geniusz. I oto okropności, które czekają nas po zdobyciu National Dexa. O, Rattata!
Ja nie wiem. Rattata na 35 to jest... O, hej, ten dzieciak. Okej, Ratat. Wyślemy na niego armię Ratat, bo czemu by nie?
To wygląda tak. Ciekawe, co to za kamień. Może spowoduje ewolucję, daję Rattacie. No cóż, nie ewoluuje, ale lepiej zostawię. Okazuje się, że to Everstone.
<laughs> A, może boostuje statystyki. Ale oni nie mają tylko Ratat i Raticate'ów.
Raticate.
Na przykład tutaj jest Cubone i Marowak u drugiego Rocketa.
Marowak. Tyle Pokemonów. Jakieś 230 mogą pokazać. Nie, Sandshrew. I Marowak.
To jest policzek w stronę gracza.
Yep, pretty much. Drugi krytyk. Spoko.
No bo naprawdę, człowiek tutaj przechodzi ligę, gdzie Pokemony czempiona mają 60. poziomy i... O hej, Rattata 35.
Ale najgorsze jest to, że jak dojdziemy do następnych wysp, to Pokemony znowu będą mieć koło 40., 50. Więc używanie tych, które złapaliśmy, będzie...
W sam raz.
Tak! Mój 20 level Spearow na pewno sobie poradzi.
No panie, nie wierzysz w niego?
Nie. Wiesz, nie.
No, I don't believe him.
Ty, to może wezmę Beedrilla, najlepszego Pokemona.
A może Bidufa?
A może przestaniesz używać Waluigiego wszędzie?
A może przestaniesz używać nappy wszędzie?
Ja wszędzie używam Nappa, ona ma 50 poziom. On.
<laughs> Oh, come on, man. Daj mi się pobawić.
<laughs> Solo Ranos teraz, tylko Blastoise.
A, gorzej jak mi się PP skończą.
Ojej. I Marowak.
A, którego nie da się złapać.
Miałem to powiedzieć. No ale dobra.
A, wyjdź z mojej głowy.
O kurczę, skończył przede mną.
Ale tak. Rokeci dają nam wejść tutaj w końcu. I tutaj możemy złapać takie Pokemony jak Machop. To takie rozczarowujące.
Tak.
O, nowa sekcja, nowe Pokemon. Machop. Fuck.
Tymczasem ja nic nie będę łapać, ponieważ Max Repel w działaniu. Uff. Movement, movement, Szwecja.
A.
Nie obijam się o nic. Szlak.
Szwecja. Why you so Szwecja?
Movement, movement, Johto. Gdybyś miał porównać Francję do jakiegoś regionu, to do którego byś porównał?
Francja?
Tak.
A w Unowie jest wieża Eiffla?
Och boy. Unowa była bazowana na albo Nowym Jorku, albo po prostu na Ameryce. Slugma...
Ewentualnie Kalos.
Tak, Kalos. Kalos było wzorowane na Francji. I czas...
Ach, Slugma.
To jest rozśmieszające, kiedy postacie mówią do ciebie po francusku.
Oui, oui, Slugma. Oui, oui.
C'est prebon.
Oui. Lubię Slugmę.
W ogóle lubię fakt, że w Pokémon XY, jak się porozmawia z jednym NPC-tem, to on mówi, że spotkał profesora z Kanto, który dobrze mówił bonjour, ale zawsze żegnając się mówił smell ya later.
<laughs> Jako, że złapałem Slugmę, ponieważ mogę, to nazwę ją... Wiecie, jedyne co mi...
Jego.
Tak, jego. Jedyne co mi przychodzi do głowy, związane z ogniem.
Okej. Teraz sekarthis może się pochwalić tym, że zna Braille'a. Dajesz, co to znaczy?
To znaczy, fuck you, fucking fagot, cunt, report, please, noob team.
Chyba byli to Amerykanie. Poszedłem na dół, od razu mówię.
Ale tak, jako że zaczął się już late game, tutaj możemy łapać Pokemony z innych generacji. Na przykład Slugmę, która jest z generacji drugiej i lubię Slugmę.
Niestety zapomniałem przeczytać, co znaczy ten Braille. Jest dosyć długi. A ponieważ ja jestem osobą bardzo widomą, to nie potrafię określić, co to jest i co oznacza.
Jestem tak widomy, jak się tylko da. God damn it, ja chyba użyję Repela.
Wiesz, noszę okulary, więc chyba nie bardzo. Slugma. A wiesz co, też złapię.
O, patrzcie jaki copycat.
Leć, Ultra Ball.
Ech, ech. Kamień, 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 kamień.
W sumie jedna śmieszna rzecz. Też w szóstej generacji. Tak, dużo będę rozmawiał, bo akurat przychodzę.
No. Ciekawe, kiedy dojdziesz do trzeciego gymu.
<laughs> To, że przychodzę od miesiąca, nie znaczy, że jestem wolny. Prawda?
Nie wiedziałem, że jesteś zajęty.
What?
No, wolny.
Da. Wiesz, nie mogę pokonać tej Slugmy, to jest trochę smutne.
<laughs> Slugma, najbardziej bezużyteczny ognisty Pokémon.
O mój Boże, 5 razy! Jeszcze skryć na końcu. Okej, nieważne. Nice.
A, Slugma, jeden z moich ognistych ulubieńców zdecydowanie. Co mnie boli, biorąc pod uwagę, jak beznadziejny typing ma Magcargo. Kto pomyślał, żeby dać cholernemu ognistemu Pokemonowi kamienny podtyp?
Mam pytanie. Po drodze miałeś jakiś item?
Nie. Escape Rope, czyżby?
Nie? A nazwę go... Pomocy, jak nazwać Slugmę?
Ja nazwałem Slugmę Bowser.
Nazwę go... No cóż, nie będę zbyt odkrywczy z nazwą. Śluz.
Możesz go nazwać Gudra.
Mógłbym go nazwać Splush. Ale dobra.
Właściwie co ja się męczę? Przecież tutaj można latać. What the hell.
No ja już Escape Rope'a, co się będę chrzanił? Nara!
A, no ale skoro mamy już Rubin, no to... O, to jest... To Rubin! O, teraz mogę grać w Pokémon Emerald.
Kamienie! Rubiny szlachetności.
A.
<laughs> W każdym razie to, co miałem powiedzieć wcześniej o szóstej generacji, to to, że legendy tam dosyć łatwo złapać niektóre. Rzuciłem Dusk Ballem jednym, jeb, złapany. Yveltal.
A.
Przy czym teraz od Celio dostajemy ulepszenie do naszej przepustki oraz dodatkową stronę do mapy miasta.
Jej.
I to nas upoważnia, żeby płynąć na taką wyspę 4 na przykład.
Jaki to jest w ogóle scumbag? My dajemy mu szlachetny kamień, który jest dużo warty, a on daje nam ulepszenie do mapy.
Even trade.
Four Island.
O mój Boże! Aaaa!
Ta muzyka. <laughs> Była, ale się już zmyła, bo kreeth nam przeszkadza. Czy raczej...
No hello.
A!
Be Smelling Ya, czyli on zmienił odzywkę zamiast Smell Ya Later na Be Smelling Ya. No ale tak, ta muzyka, która leci w tle, jest muzyką z drugiej generacji.
Jep, z Azalea Town i Blackthorn.
Jop. Ach.
Co jest fajne.
Ludzie wiedzą, co dobre.
Druga generacja, najlepsza generacja, to nie? Am I right?
No.
Am I right?
No raczej.
Kurwa. <laughs> Nie no, są... Szczerze mówiąc, nie wiem, czy dałbym teraz radę wybrać. Drugą i czwartą bardzo lubię generację.
Ale tak, na wyspie numer 4 mamy Daycare Center, gdzie możemy zostawiać Pokemony i je rozmnażać.
Chyba Chwila, już biorę mojego Alfonsa 6-9, znak męskości, znak żeńskości. <laughs> Żeńskości. What the hell. O, nie. To był jeden fajny budynek.
Dum, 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 dum.
Czy to był ten? Tak. Lorelai's House.
Tak, tak, dom tej suki. Inaczej nie da się tego nazwać.
<laughs> Tego.
I Lorelai jest bardzo samotną kobietą, bo korzysta z lalek Pokemon.
Korzysta. A nie lepiej powiedzieć...
To tak jak...
No, wystarczy powiedzieć posiada.
Dobrze, jest szczęśliwą posiadaczką.
A to jest osoba, która daje nam naklejki. Szczerze mówiąc, do dzisiaj nie wiem, jak one działają do końca. Trochę jak system achievementów. Robimy coś, a on daje nam po prostu znaczek za to.
Achievement.
Achievement unlocked. Przeszedłeś grę.
Achievement unlocked, wystartowałeś grę i wybrałeś płeć.
I żeby było zabawnie, to jest prawie już cała wyspa 4. Została nam jeszcze jedna lokacja tutaj.
Tak, przy czym myślę, że moglibyśmy zakończyć odcinek na tym, chyba że chcesz iść do tej jaskini teraz.
Można by wejść.
A jednakże proszę o zakończenie, gdyż telefon.
Oh god, lud. Okej, to było na tyle w tym odcinku Fire Red and Leaf Green.
Więc tyle by było na tyle, tak.
Save.
Więc bye!
Bye.